O, tutaj jakiś pan słucha muzyki. Może podejdziemy i zapytamy, czego on słucha. Przepraszam bardzo, halo, przepraszam, czego pan słucha?
Tak? Czego ja słucham? Nie widzi pani? Smile Slow Team! Najlepsze piosenki na słuchawkach! <laughs> Haha!
O, chyba dobrze piosenka mu wchodzi na tych słuchawkach. O, ale tańczy.
Nowe słuchawki już dostępne na sklepie smileslow kropka p l. Wpadaj i posłuchaj swoich ulubionych piosenek na nowych słuchawkach Smile Slow Team! Brr, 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 patapim, wybieramy mapę, gdzie się chowamy. Brr, brr, patapim wybiera to i zobaczę, czy znajdę was wszystkich, dlatego że możemy dzisiaj być poszukiwaczem lub chowanym. Brr, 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 patapim, brr, brr, brr. Uwaga, zaraz będzie losowanie i zobaczymy i czym będę, czym będę i jestem ukrywaczem. Okej, zmieniamy się w różne przedmioty. Brr, brr, patapim stał się właśnie krzakiem i szuka jakaś osoba, a my musimy jak najszybciej się schować. Okej, szybko zamienię się może w telewizor.
Uważajcie, bo zaraz was znajdę.
Zamieniłem się w telewizor, zobaczcie, zamieniłem się w telewizor, będę tutaj stał. Okej, dobra, let's go.
I Lumi idzie na poszukiwania.
Ej, to Lumi!
Mnie nie znajdziesz!
Lumi szuka! Dobra, musimy uważać, dlatego że osoba szukająca właśnie zaczęła teraz szukać, a my musimy być bardzo ostrożni. Ja się chowam tutaj jako telewizor.
Mam pierwszą osobę.
O nie! Jedna osoba już została znaleziona. O, o.
Ale ja mam super skrytkę.
Dobra, musimy uważać, dlatego że dzisiaj będziemy się chowali i później jako brainrot normalnie będę szukał. Zobaczycie, oglądajcie do samego końca, kliknijcie łapeczkę w górę na telewizorze. Ej, wyświetlam wam lajkacza, teraz na telewizorze, na telewizorze wam się pojawia lajkacz. Kliknijcie lajkacza teraz, szybko! Macie, zostaw lajka. Dobra, ja se sprawdzę. Ej, tu jakaś dziewczyna idzie taboretem do mnie. <laughs> Ktoś do mnie przyszedł taboretem, serio. Jakaś dziewczyna taboretem jest.
<laughs> Gdzie wy jesteście?
Ej, ona tutaj jest, patrzcie tu. <laughs>
Majstro, gdzie ty jesteś?
Ja jestem jako telewizor, o, ona jest blisko mnie. O, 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 przyszła koło mnie, nie zobaczyła mnie. <laughs>
Mnie też nie zobaczyła, była bardzo blisko.
Patrz, ona tu stoi, poszukiwaczka jest tutaj. O, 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 a nie, rozwaliła mnie. O nie, muszę teraz kliknąć.
To byłeś ty! Co, brr, brr, patapim?
O nie, brr, brr, patapim, brr, brr, patapim, jestem z powrotem, brr, brr, patap. Ja wezmę tego, okej, zmienię się w tego morfa, bo czekaj, tu będę kwiatu. O, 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 dobra, dobra, idealnie, idealnie, patrzcie, gdzie się schowałem. Ej, teraz nikt mnie nie zobaczy. Jestem tu w roślinach. <laughs> Wskoczę sobie tutaj, o, elegancko. I tutaj będę sobie roślinką w rogu. <laughs> O nie, tu jakaś idzie osoba.
Lumi, zimno, zimno.
O, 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 tu jakaś idzie dziewczyna.
Co to znaczy zimno? Jesteś z drugiej strony?
Nie, to znaczy, że jestem na dole.
Ha, przyszła koło mnie. Dobra, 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 ej, patrzcie na to. Normalnie tutaj sobie... O nie, ktoś zagwizdał, czemu oni gwizdają?
No nie, i wtedy pokazuję przez moment.
Kto to gwizda właśnie, no? Czekaj, mogę zrobić jakiś troll.
No trzeba gwizdać, takie są zasady.
Okej, dobra, czekaj, skocz może. Dam troll skoków, uwaga, dam... Patty, ty jeszcze jesteś? Żyjesz?
Jestem jeszcze, Smajs, ona mnie nie znalazła.
Okej, troll skoków ci dałem. Dobra, troll skoków jest, proszę bardzo.
Ej, co ty mi zrobiłeś? Przecież przed chwilą skakałam. No weź, bo ona mnie zobaczy wtedy.
<laughs>
Nie rób tak.
Dałem ci trolla i kupiłem jej trolla iks de. Dobra, czekaj, hmm, one tam idą.
Żebym ja ci zaraz trolla nie zrobiła.
Te właśnie czerwone, tak widzicie, tutaj czerwone biegną, to właśnie są poszukiwacze. O, o nie, ktoś tu gwizda cały czas, serio, kto tu gwizda? Ale patrz, chodzą, chodzą, o nie, tu jakaś jedna osoba idzie. O nie.
Szukajcie ich Wszystkich!
O nie, dwie osoby weszły! O, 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 szukają!
Dwie osoby zostały.
O nie, o nie, o nie, o nie, problem, problem. Szukają, szukają, patrzcie.
jedenaście sekund! Muszę to wygrać, muszę to wygrać!
O nie! O nie, patrzcie, patrzcie, szukają, nie mogą mnie znaleźć!
dziesięć, dziewięć.
<laughs> A, nie może mnie znaleźć.
Nie, też nie!
Dobra, szybko, szybko, nie! Zwycięstwo jest! Wygrałem! Br, br, patapim wygrał, patrzcie!
Jest! Ja też wygrałam!
Br, br, patapim wygrał! Br, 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 patapim, br, br, patapim, wygrałem normalnie! A szukacze przegrali!
Mm, byłam tak blisko!
Jest! Br, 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 patapim, br, br, <laughs> Byłem najlepiej się chowającą osobą!
Ja też wygrałam!
Brr, brr, potopim, a później będę szukał ich jako brainrot. Będę szukał jako brr, brr, potopim. Teraz wybieramy kolejną mapę, czy siłownię, czy farmę, czy może szpital. <gasps> Szpital, o nie, ja nie chcę do szpitala, to może siłownia! Ej, ciężary, to będzie dobre. Idziemy ćwiczyć, widzowie. Raz, dwa,
Idziemy
To chodźmy na
trzy.
na trening.
siłownię.
Będziemy ćwiczyć, na przykład, ej, zrobimy trening z lampką albo z moim głośnikiem, on jest taki wielki jak ciężarek dosłownie, patrzcie, będziemy ćwiczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, a wy możecie szybko wejść na mój sklep, z okazji Dnia Dziecka są wielkie promocje na wszystkie rzeczy, na lampki, na głośniki na przykład, na słuchawki, na bluzy, na wszystko. Link w opisie, wpadajcie, klikajcie, zapraszam was, głośnik czeka fajny, bardzo głośno gra, duży jest i tak samo słuchawki, lampki. O, o, dobra, czekaj, teraz będziemy... O nie, o nie, muszę szybko uciekać, dobra, musimy uciekać, jestem jakimś y, sztangą jestem, dobra, szybko ucieknę. Okej, zmienię się w to może, albo w taki ciężarek. O, tak, będę matę udawał. Dobra, to jest dobry moment. Patrzcie, zostałem matą.
Chowałam się już.
<laughs> Okej, dziewczyny, gdzie się schowaliście?
Ja też jestem schowana.
E, czym jesteście?
Ja jestem sztangą.
A ja jestem matą!
Z ławeczką.
I na mnie leżą ciężary.
Ja jestem na górze.
Dobra, dobra, uwaga, ciekawe kto teraz wygra.
Osiem osób się chowa.
<laughs> O nie, ktoś zagwizdał. Kto to ci gwizdże tam? Dobra, musimy uważać. Czekaj, wezmę to, wezmę, ej, patrz, końce z, mogę sobie zabrać. O nie, tu idzie. Czekaj, będę może workiem do treningu. Ej, to będzie dobre, patrzcie. Let's go, jestem workiem. <laughs> Haha. Dobra, o, idą poszukacze.
Uważajcie, oni już nas szukają.
O nie, zagwizdali!
O nie, o nie, o nie, o nie. Idą tutaj, idą tutaj, jest blisko mnie.
Nie, tylko nie to.
Ona idzie z nożem. Patrzcie, są tutaj, są tutaj, idą tędy. O nie, musimy bardzo uważać, ostrożnie.
Jest blisko mnie, normalnie przeszła obok.
Uuu. Jestem workiem. Jestem workiem, jestem workiem. Patrz jak sprawdza, patrz jak sprawdza, podchodzi, nawala z noża.
Nie!
O nie, rozwaliła kogoś!
Mnie rozwaliła.
Z noża. Aaaa, o nie, mnie też rozwaliła! Ała.
Mnie jeszcze nie znaleźli.
O nie, najgorzej. Dobra, muszę się odrodzić. Uwaga, wydaję robuxy. Odrodziłem się. Dobra, odrodziłem się, patrz. O, jestem. Uwaga, uwaga. Teraz patrz, będę to udawał. <gasps> Tak, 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 tak. Będę udawał bieżnię. Jestem u góry bieżnią. <laughs> To jest genialne trzysta I Q. Dobra, let's go. Zobaczymy, czy teraz mnie znajdą, albo czekaj.
Teraz ja was szukam, idę.
Dobra, dobra, będę matą, będę... O nie, idzie, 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 idzie. Patrzcie, idą, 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 idą. O, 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 o. Patrzcie, jak szukają. <laughs> Szukają mnie.
Aaaa, uciekam! <laughs> Uciekam! Uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, uciekam, uciekam.
Ej, tu jakaś mata ucieka!
Uciekłem, uciekłem, żyję!
<laughs> Co to za mata?
<laughs> Ja uciekłem. Zostało tylko dwóch ukrywaczy. Dobra, dobra, dobra.
Ej, Smile jeszcze gdzieś się ukrywa, idziemy po niego.
Jedna osoba się jeszcze chowa, musimy ją znaleźć.
Tak, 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 nie mogą mnie znaleźć, chyba to wygram. Jeszcze czterdzieści sekund muszę wytrzymać.
Tu jest jakiś kosz, a nie.
Dobra, jest bardzo ciężko, jest bardzo ciężko. Ale koło mnie chodzą.
Ten telewizor może.
Ile ukrywaczy jest tutaj? O nie! <laughs> Uciekam! Aj! Brr, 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 potopim. Co teraz? Ej, ja mogę teraz was... Co mam teraz robić? Ej, jestem jakimś czerwony, patrzcie, chodź teraz. Brr, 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 potopim, brr, brr, brr. Ej, tu jesteście na zielono.
Po prostu wygraliśmy.
Ach, wygraliście. Dobra, okej.
Poszukiwacze wygrali, bo znaleźli wszystkich.
Okej, bo i teraz chowający się przegrałem. Dobra, następnym poszukiwaczem ja chcę być. Ej, teraz ja będę poszukiwaczem i wezmę jako brr brr patapim. Uwaga. I teraz klikam, teraz ja będę poszukiwaczem i będę was szukał. Brr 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 patapim.
Ja się najlepiej schowam.
<laughs> Haha.
Ja już też się schowam dobrze, już wiem gdzie.
Ej, patrz, mam taki wielki nohal, ty.
W tym domku.
<laughs> Jaki wielki, ty.
A ty jesteś świnką?
<laughs> Jak Janusz. Jak Janusz, ty. O, jakie dzisiaj promocje były, łocie, jakie duże, łucio mocio. <laughs> Dobra, okej, teraz ja będę poszukiwaczem. Was znajdę, uciekajcie, chowajcie się, dziewczyny, bo was znajdę.
Chowam się!
Brr, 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 potopim.
Dawaj, Lumi, idziemy gdzieś razem.
Uciekajcie, jestem poszukiwaczem. Brr, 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 brr.
Mam super pomysł.
Okej, mam czarny ekran, dobra, nic nie widzę, okej, nic nie widzę. Oni mają dziesięć sekund na, na szybko schowanie się. Klikajcie łapeczki w górę. Ej, kto zdąży kliknąć łapeczkę w górę w pięć sekund? cztery, klikajcie, trzy, dwa, łapeczka w górę, jeden, teraz, łapeczka i koniec. Dobra, jestem poszukiwaczem. Teraz jako brr brr patapim mam taką wielką broń i teraz będę szukał aż dziewięciu graczy. Jest dziewięciu ukrywaczy. Dobra, no to lecimy. Uwaga, szukam!
Na pewno mnie nikt nie znajdzie.
Szukam, szukam, przyjdę was znajdę.
Mnie też nikt nie znajdzie.
Czym jesteście? Czym jesteście? Może tym czymś? Pum! Nie. A tym? O, jest! Znalazłem! <laughs> Dziewczyna!
Jak to możliwe tak szybko?
O, masz! Znalazłem Melksa! Melkser znalazłem. Ona normalnie tu była i rozwaliłem ją. Teraz szukam dalej. Gdzie jesteście? Hmm. O, ej, ej, tutaj widziałem!
Ja jestem gdzieś na górze.
Ktoś jest u góry. Ja zaraz was znajdę.
O nie, widzę, widzę cię!
Hmm, tutaj może? Ta nie, z tej strony też nie. Czekaj, gdzie oni są? Może tutaj?
Lumi, uważaj, on jest blisko!
Ktoś tu jest tym! Czekaj, czekaj, a masz! Pum, rozwalę to? Nie, tutaj może? Tu kto tu jest?
Słyszę kroki Smajslowa.
Jest, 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 jest! Rozwaliłem Patty!
Nie wierzę, jak ty tak szybko to zrobiłeś!
<laughs> Patty rozwalona, Patty znaleziona.
Przecież to było dobre! Dobra skrytka była, no.
Ha, Patty znalazłem. I co? Brr, brr, potopim.
Mm.
Brr, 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 potopim. A czekaj, może...
Przegrałam.
O, ktoś tu... Ktoś jest toaletą, serio? Chodź tu toaleto, chodź tu, ucieka mi, ucieka mi toaleta, chodź tu toaleto, chodź tu toaleto. Ucieka mi toaleta. Chodź tu toaleto, gdzie jest? Czekaj, gdzie jest ta toaleta? Ej, zaraz, zaraz.
Złapie mnie!
Ej, gdzie jest ta toaleta? O nie, zgubiłem toaletę. Gdzie ona poszła? Ej, nie widziałem jej. A, teraz może być wszystkim! A ty możesz się zamieniać jeszcze! O nie!
Tak, ja się zmieniłam!
Ta toaleta jeszcze może się zmieniać w jakieś różne rzeczy. A, tak być nie może.
Nie złapiesz mnie!
O nie, złapię ciebie! Teraz tu można być wszystkim normalnie. O, o, czekaj, słyszę. <gasps> Tu jest ktoś! Jest, rozwaliłem cię!
To byłam ja!
Ha, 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 rozwaliłem ciebie. Rozwaliłem Lumi. Dobra, szukamy dalej. Pozostałych ukrywaczy jeszcze jest pięciu. Dobra, czekaj, czekaj. Hmm, gdzie oni tutaj mogą być? Gdzie oni są? Brr, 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 patapim.
Ja szukam na dworze.
Czekaj, może tutaj?
Ja znalazłam kogoś na dworzu.
Tym nie, wersalką też nie, to też nie. No czym oni by mogli tutaj być? Może tym? Też nie. Czekaj, tablicą też nie. Obrazem? Też nie. Hmm, może tutaj? Nie, też.
Kiedy to zagwizda?
E, <laughs> jak gwizdam? O, jest!
A, to ty.
Jest! Tutaj ktoś jest, tu jest ktoś!
Na dole jest dużo osób, na dole, tu nie ma.
Tu jest ktoś! Tu jest ktoś! Roz- widzę ją, widzę ją! A masz! Ucieka mi! Ucieka mi! Ucieka mi ta osoba, tu jest, ucieka mi, jest, rozwaliłem ją! Leży! To była Patty!
Wow!
Patty Cute ciastko.
piętnaście sekund mamy, SmileSlow!
O nie, jeszcze jest dużo e, nakrywaczy!
Trzy osoby!
O nie, serio, tak ciężko?
Dwie!
Wybrałeś trudną mapkę.
O nie, bardzo trudna mapa. O nie, najgorzej! Teraz trzeba szybko, szybko, szybko. Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. O nie, przegraliśmy!
Rozwalam!
<gasps> Brr, brr, Patapim przegrał!
Bolek wygrał!
O nie!
<laughs> Brr, brr, Patapim jest smutny. Brr, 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 Patapim.
Przykro mi.
Patapim. O nie, najgorzej. Dobra, teraz się wkurzyłem. Brr, brr, Patapim musi to wygrać. Musi to, musimy to wygrać. Jeszcze raz chcę szukać. Jeszcze raz. Było tak fajnie, tylko będę szybciej szukał. Brr, brr, Patapim musi wygrać. Muszę wygrać, muszę! Jestem najsilniejszy. No a teraz wybierzmy mapę. Weźmy może... Czekaj, biuro. Może takie biuro. W biurze będziemy się... O, to będzie ciężkie.
Dobra, ja też idę na biuro.
W wielkim biurowcu, gdzie tu są różne pokoje. Tu będzie ciężko i brr, brr, Patapim znajdzie wszystkich. Wszystkich musimy znaleźć. Dobra, uwaga. Runda się rozpocznie.
Ja się dobrze schowam.
trzy, dwa, jeden, lecimy. Przygotuj się. Dobra, uwaga, uwaga, przygotujmy się.
Dobra, biegnę.
Ciekawe, kim będę.
Uwaga, uwaga, czym będę? Jestem... Poszu- ukrywaczem jestem teraz. Dobra, jestem ukrywaczem. Okej, okej. Ukryję się gdzieś bardzo dobrze. E, bardzo dobrze, może tutaj wezmę jako... O, o, albo czekaj, jeszcze pójdę dalej. Może tutaj gdzieś. <gasps> Tu jest tak dużo przedmiotów różnych. Mogę być tym, mogę być tak. Patrz, zmienić się w laptopa mogę. O, w laptopa mogę. Juuu, i będę pod biurkiem laptopem. Ej, to jest genialne. Ho, jestem laptopem pod biurkiem. Tak, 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 dobra. Patrz, laptop spadł.
Dobra, ja się schowałam, mam super skrytkę.
Laptop spadł, nie? I patrz, wezmę prowokację, uwaga, darmowe. <laughs> Ja zagwizdałem! Ej, tu można gwizdać darmowo po prawej! Serio? Tu można gwizdać. Patrz. Ej, jak krzyknąłem, słyszeliście?
Co to było?
Ej, co to było? Słyszeliście to? Patrz to, słuchaj to. Au! Wow!
Słyszycie mnie?
Wow! <laughs> Patrz. O nie, idzie tutaj, o nie, idzie, idzie, idzie! O nie, o nie, o nie, o nie, strzela, strzela, strzela. Ej, czekaj, najdłuższy bój. Czekaj, uwaga, włączam teraz muzykę, czekaj. Uwaga, uwaga.
<laughs> Co jest? E...
Ale ty krzyczysz!
Ej, co jest? Ktoś cały czas krzyczy! A, za głośno! A, za głośne to jest! Kto tak cały czas krzyczy?
Ucisz to!
Ej, co?
To się nie kończy!
Co jest? Co jest? Co to było? Co to było, jak on krzyczał? Słyszeliście to?
Tak, słyszałam to!
Jo, ale głośno. O nie, o nie, o nie, o nie, tutaj przyszedł.
O nie, ja padłam!
Jestem pod biurkiem, dobra. Ja jeszcze żyję. Okej, koło mnie przyszedł koło przy, przy poszukiwać. Ale i co to był za dźwięk iks de, serio? O nie, ktoś zagwizdnął! O nie, ktoś tu gwizda i specjalnie to robi. Za gwizdanie właśnie mogą znaleźć nas. Ej, mogę tu kupić, patrzcie, dodatkowe obrażenia, dodatkowe serce, V I P, dwa monety. Tu mamy sklep taki, patrzcie, zamrożenie mogę kupić. Okej. Kto to włącza to cały czas, to nie serio nie wytrzymie. A tu jest jakiś, czekaj, wezmę może...
Ej, może już teraz wygramy, bo zostało trzydzieści sekund i jeszcze nas nie mają.
Ej, wezmę dwa, ro dwa rozmiary więcej wezmę. Uwaga, zrobię mu trolla. A wy jesteście, czy nie?
Ja padłam, szukam was!
Ja jeszcze jestem!
Dobra, dobra, Lumi, chodź do mnie, tu jestem Lumi. Tak, tutaj, tutaj Lumi. Dobra, no to tutaj właśnie.
Tutaj chyba ktoś jest, bo tutaj pokazało.
Stań tu. O nie, o nie, zrobię ci rozmiar podwójny. <laughs> Patrz, jak jesteś duża teraz. <laughs> Powiększyłem ją dużo.
Przez siebie!
Ej, to znaczy, że tu SmileSlow też gdzieś jest chyba.
Powiększyłem ją dużo, taką wielką. Dobra, o nie, tu krzesło jakieś? Dobra, dobra, mnie tu nie znajdziecie, nie mam mnie tutaj. Patrz, Patty idzie. Uwaga, uwaga, pozostały czas. A, jest! Zwycięstwo, co? Szukacz. Wygraliśmy! Na, let's go! Pat, to my wygraliśmy, brr, brr, patapim!
Przegrałam!
Przegraliście, let's go! Haha! Brr, brr, patapim wygrał! I teraz jak byłem chowającym, dobra, teraz będę poszukiwaczem. Uwaga, teraz chcę być poszukiwaczem. Ostatnia runda. Brr, brr, patapim będzie szukał. Teraz ja będę szukał, żeby wygrać.
Chodźmy na cmentarz.
Okej, będę szukał brr, brr, patapim, może na cmentarzu, okej. Let's go, tu będzie ciekawie. Teraz będziemy na cmentarzu! Brr, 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 patapim. I uwaga, uwaga, będę poszukiwaczem! Let's go! Brr, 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 patapim, dobra, nic nie widzę. Okej, pozostali się ukrywają. Teraz macie dziesięć sekund, chowajcie się. dziewięć, osiem, siedem, chowacie się? sześć, pięć,
Chowamy się!
Chowam się!
cztery, trzy, dwa, jeden. Le szukam! Gdzie jesteście?
Ale mamy kryjówkę, Patty!
No, naprawdę mamy mocną kryjówkę.
O, kogoś widzę, kogoś tu widzę, kto tutaj jest, kto tutaj jest, kto tutaj jest? A, rozwaliłem ją! <laughs> Haha, Patty cute, była tutaj jakaś. Dobra, czekaj, gdzie jesteście tutaj?
To nie ja.
Okej, ja zaraz was znajdę.
Mnie jeszcze nie znalazłeś.
A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Dobra, ona szuka ze mną teraz. Tutaj może, ktoś tutaj jest, czekaj, tu może, czekaj, ale to będzie ciężkie. O nie, to będzie mega ciężkie.
Ale ta mapka jest trudna. Nie zazdroszczę ci.
<gasps> Tu widzę kogoś! A masz, jest, Lumi, rozwaliłem! Jest, rozwaliłem dwie osoby!
Jak ty mnie rozwaliłeś?
A masz Patty!
<laughs> Trzy dziewczyny znalazłem.
Jak ty nas widziałeś?
Przecież to było tam w lochach normalnie.
<laughs> Łatwo, łatwo. Jest kolejną.
Ej, to była najlepsza kryjówka!
Mamcia Smile. Mamcia Smile znaleziona. Dobra, jest go, teraz tutaj, okej.
Chyba trzeba na zewnątrz poszukać, coś mi się wydaje.
Teraz szukamy, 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 szukamy. Dawajcie, dawajcie, szukamy.
Jedna osoba tylko!
Została tylko jedna osoba faktycznie, no.
O, widzę, widzę, widzę kogoś, widzę kogoś.
<gasps> Widzę ją! Widzę ją, widzę ją, tam jest gdzieś. Tam gdzieś jest, no. Jest! Zwycięstwo! Wygrałem! Szukacz Smajsą wygrał! Brr, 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 patapim. <laughs> Brr, brr, patapim wygrał jako Smajslow. Let's go.
Gratulacje!
Let's go. Wygrałem, ej!
Wszystkich znalazłeś.
Kto z nami chce się pobawić szukanego, wchowanego? Brr, brr, patapim, zapraszam was na moją grupę, tutaj jest moja grupa Robloxowa. Wpadajcie, zapraszam was, tam są moje koszulki, bluzki, które możecie mieć i wy, link w opisie. Tak samo z moje, do mojego sklepu. Z okazji Dnia Dziecka są wielkie promocje na rzeczy, na przykład na lampki takie fajne, na plakaty, nawet na plecak, na puzzle, na budziki, nawet patrzcie, budzik Shiby jest taki elegancki, gdzie was obudzi, jest tutaj data, godzina, temperatura. Wpadajcie, link w opisie, zapraszam, Smilandia!
O, tutaj jakiś pan słucha muzyki. Może podejdziemy i zapytamy, czego on słucha. Przepraszam bardzo, halo, przepraszam, czego pan słucha?
Tak? Czego ja słucham? Nie widzi pani? Smile Team! Najlepsze piosenki na słuchawkach! <laughs>
O, chyba dobrze piosenka mu wchodzi na tych słuchawkach. O, ale tańczy.
Nowe słuchawki już dostępne na sklepie smajslo kropka p l. Wpadaj i posłuchaj swoich ulubionych piosenek na nowych słuchawkach Smile Team!